Co, Maksiu, po końcu jedziemy, nie?
Jadycku, jadycku, po korwetę jedziemy. Godzina 7:42.
No.
U dyrektora na dywaniku jesteś?
Kolego, w końcu odebrałem. Rok czasu na to czekałem, wiesz? Ale jest. Jest zajebisty. Ma 3 sekundy do setuni, także mówię ci, że jest, no jest taka bajka, jest tyle nawymieniane w nim, ale no mać, jest zajebisty. Także tyle. Pozdrowienia z trasy.
Pierwsze tankowanie, 9,8 jest lane.
Nie było setki niestety.
Zawsze setki nie było, 9,8 zawsze będzie lane oczywiście.
Sprawdzimy, mamy 10 stacji po drodze.
Musisz krzyczeć.
25 litrów.
Mama pisze, czy dojechali.
Ma 65-70 zbiornik.
A few moments later.
No powiem ci, nie.
Słuchajcie kochani, na pewno słyszeliście nieraz opowieść, jak to nasz sąsiad z zachodniej granicy trzymał pod kocem swój super samochód, który kochał tak, że wziąłby prędzej rozwód z żoną, niż sprzedał ten samochód. Okazywało się, że tym samochodem był po prostu Golf GTI, którym ten nasz sąsiad za zachodniej granicy jeździł tylko do kościoła. Baśnie i legendy mają swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Sytuacja jest teraz taka, że te wszystkie baśnie i legendy zawitały do naszego kraju. I jakbyście chcieli odkryć, jaki to u nas samochód stoi pod kocem, proszę, Corvette C8. Sytuacja jest trochę inna niż może u naszego sąsiada z zachodniej granicy, bo tutaj rzeczywiście właściciel trzyma go pod kocem i rzeczywiście jak będzie sprzedawał, to będzie płakał. <laughs> Chodźcie, zobaczcie.
Wow, ale fura.
Tak, samochód jest o tyle ciekawy, że uważamy, że warto było wam trochę o nim opowiedzieć. O tym, jak on jeździ, jaką ma charakterystykę, jaką ma moc, jakie ma gadżety. Także o tym wszystkim opowiemy wam tak naprawdę za chwilę.
Jedziemy na turze i co ciekawe, może Aleksandrowi uda się pokazać silnik V8, który przełączył się w tryb V4, więc tak naprawdę teraz jedziemy w trybie czterech cylindrów. Co jest dobre dla tego trybu, to to, że możemy pożyczyć bez obaw narzeczonej ten samochód. <laughs> I jak narzeczona jeździ spokojnie, to przełączy się w cztery cylindry i tak jakby jechała jakimś Peugeotem 208. Nie ma problemu, że zniszczy wam samochód. Ale jest tutaj taki magiczny guziczek, jakbym mógł prosić Aleksandra, jakby go pokazał. W momencie, jak włączamy guziczek, zmienia nam się wyświetlacz, zmienia nam się charakterystyka ustawienia silnika. Może tego nie słychać, ale już inaczej brzmi nawet sam układ wydechowy. A widać to od razu w takim momencie, jak wciskam gaz i tył od razu jeździ. Więc w sumie charakterystyka amerykańskiego samochodu, gdzie tył zachowuje się jak łajba. Tą łajbą zarzuca trochę na prawo i lewo, ale w miarę ograniczeń, ponieważ pamiętajmy, że mamy Magnetic Ride, który zachowuje charakterystykę samochodu sportowego, więc on nadrabia i kontruje to wszystkie błędy, które moglibyśmy zrobić, nie? Więc to jest Z-Mode. Dodatkowo mamy fajne ustawienia takie jak oczywiście mój tryb to każdy indywidualnie, mamy oczywiście sporta wszędzie, mamy tryb wyścigowy, no i w trybie wyścigowym, którego producent nie zaleca, żeby stosować na drogach asfaltowych, ale tylko ze względu na to, że samochód jeszcze lepiej się zachowuje, niż mógłby się zachowywać do tej pory, ponieważ możemy odpalić launch control i pięknie tyłeczkiem się śmignąć. <laughs> Co myślę, że dla oka osób stojących w korku było dość bardzo przyjemne, nie? Więc jakby, ale jak pokażę to jeszcze raz, może poczujecie jakby intencję tego wszystkiego. Intencję właśnie, bo tak, tu mamy toróweczkę, mamy launch control, masełko, ale nie wiem, czy zauważyliście, samochód jest nie tak dziko zestrojony, jak zestrojona jest M-eczka. M3, jak wcześniej jeździliśmy, to M3 powoduje to, że musisz już zacząć pracować i myśleć o tym samochodzie, co on może zrobić. On bardzo dużo potrafi, ale dużo może też ci popsuć, jak nie masz zdolności jezdnych. A tu jak widzicie, tył zarzuca, systemy kontrują i jak współpracujesz z systemami, no to robi się bardzo ciekawa zabawa.
I co ciekawe, ten samochód dziko nie warczy. On w zasadzie wrzuca, oczywiście ma V8, bardzo fajnie go słychać i tak dalej, ale nie jest też tak, że strzela jakimiś ładunkami wybuchowymi wydech, silnik się męczy, on po prostu redukuje ze skrzyni dwusprzęgłowej bieg, zachowuje ten ciągły moment, ciągłą ilość obrotów i pozwala ci się nim bawić, więc jak będziecie mieli kiedyś okazję nim pojeździć, to porównajcie to do samochodów, którymi jeździliście wcześniej. Całkowicie inaczej płynność zmiany biegów i ta obawa, że jak kupi się amerykański samochód, to ten amerykański samochód będzie jak Dodge Challenger, którego też uwielbiam, jest świetny, ale będzie jak typową łajbą, gdzie pierwszy zakręt i tak naprawdę możemy się rozbić, musimy uważać, tylko na prostych. Tutaj tego nie ma. Tu naprawdę dużo się zmieniło. Tutaj odważnie można powiedzieć, że można pojechać tym samochodem na tor, co będziemy chcieli też zrobić, żeby sprawdzić, jak on się zachowuje. Dodatkowo, co warto powiedzieć, amerykańskie samochody, te, o których wspomniałem w tej starą, z charakterystycznym amerykańskim stylem jazdy, jak pewnie niektórzy sprowadzający samochód widzą, to potrafią mieć przejechane 30 km, 50 km i już są rozbite, i to tak stanowczo rozbite. Więc tutaj tej obawy chyba aż takiej nie ma. Aczkolwiek no i to jest amerykański samochód, więc nie da się uniknąć tego, że tył ci odjeżdża, masz 506 koni wrzucone bezpośrednio tylko na tylną oś, ale nie wiem, czy teraz czujesz, Aleksander, jak on usztywnił się mocno, nie?
Tak.
Na torówce jest już maksymalnie ustawiony, ale możemy zrobić Z. W Z no zawieszenie mam ustawione trochę sztywniejsze, to może mój tryb. No. I tak naprawdę jedziemy z Skodą. <laughs> Ale chłopak z przodu poczuł się pewko, myślał, że będziemy się ścigać, ale niestety ku jego rozczarowaniu niestety nie podjęliśmy rękawicy.
No.
Ale jak widzicie, w ogóle ustawienie kokpit w samochodzie, zobaczcie, Aleksander siedzi sobie z prawej strony i tak naprawdę od jego strony ma tylko poduszkę powietrzną i nawies. <laughs> I cała atrakcyjność tego samochodu kończy się na nawiewie. Od strony kierowcy mamy kokpit jak w samolocie, mamy panel główny tutaj z tej strony, który tak naprawdę kończy tę kolumnę środkową i zwieńcza ją w kierunku kierowcy. Zegary oraz wyświetlacz obrócony w kierunku kierowcy. Tu tak naprawdę wszystkie elementy w samochodzie, nawet ta kolumna środkowa jest pod kątem, żeby kierowcy wygodnie się tym operowało. Wszystko, co znajduje się w samochodzie, jest dedykowane ku uciesze kierowcy. Pasażer niestety <laughs> jest tylko pasażerem. I co fajne w tym samochodzie jest to, to warto będzie na chwilę przerzucić się na tylną szybkę, to tu bym też wrzucił, jakbyśmy pokazali. Jest Szybka. I ta szybka, jak stoimy sobie i jesteśmy fanem amerykańskiej motoryzacji, to ona jest chyba tylko po to, żebyśmy mogli sobie posłuchać, jak ten silnik brzmi, bo tak <laughs> naprawdę niespotykane jest to rozwiązanie w samochodach tradycyjnych, codziennych, więc otwieramy sobie tylną szybkę, nawet jak jest zima dzisiaj, wciskamy sobie gaz do dechy i cieszymy się V8, więc wszystko w tym samochodzie jest dla kierowcy. 16 głośników, wzmacniacz, dwa subwoofery, karbonowe dodatki, tylko cieszyć oko. Alcantara na podsufitce, co jest też mega fajnym rozwiązaniem. Nie wiem, pewnie byśmy zmarzli, jakbyśmy odsunęli dach. <laughs> No, ale jak nie chcesz jeździć na torowych ustawieniach, drogi widzu, wrzucasz sobie zeteczkę, zetkę sobie konfigurujesz dowolnie. Ja ustawiłem maksymalny dźwięk silnika, czyli otwarte klapy maksymalnie, zawieszenie w ustawieniu komfortowym w miarę sztywne, ale jeszcze w torowym potrafi być sztywniejsze, skrzynia biegów i pedał hamulca dostosowany. To jest, bym powiedział, taki trochę lepszy sport, ale z walorami dźwiękowymi amerykańskiego samochodu. BMK ma M1 i M2, a tu mamy fun fact i mamy Z. Nie wiem, czy się udaje wychwycić, jak tu ładnie stuka. <laughs> Ale pojedziemy w jedno fajne miejsce tutaj u nas, bo jesteśmy dość blisko. Ale będzie można dobrze, dobrze wysłuchać tego, co się dzieje na zewnątrz, jeśli chodzi o dźwięk silnika. No i płynne przejście, przełączone z Zetki, która miała usztywnione zawieszenie. Mój tryb, który mam zdefiniowany tylko na otwarte klapy mocno, a zawieszenie i silnik jest komfortowy. No świetny. Jak nie chcesz nawet katować, drogi widzu, tego samochodu, tylko chcesz się nim nacieszyć, chcesz, żeby dobrze było słychać, a żebyś odczucie jazdy miał jak <laughs> w sedanie Audi A6. <laughs> Chyba pierwszy raz ktoś na YouTubie porównuje Corvette do Audi A6, ale niech <laughs> będzie. To możesz sobie, mój drogi widzu, ustawić tylko klapy szeroko otwarte, pozostały układ komfortowy i cieszyć się, cieszyć się jazdą. Z tej perspektywy za dużo nie widać, ale jak przełączymy sobie na kamerę, mamy szerszą perspektywę. Trzeba trochę oko przyzwyczaić, ale <laughs> świetny gadżet. Zamiast lusterka taka kamerka.
Ale to jest czad. Można jeździć całą noc i to robić, ale to oczywiście się nie uda. Ale można tak robić całą noc. Bo ucieszę oczywiście wszystkich mieszkających tutaj, nie? Jakbyśmy... Ale oczywiście, drogi widzu, przepraszamy was bardzo, straciliśmy kontrolę nad tym samochodem. Nie wiemy, dlaczego zatrzymał on nam się w trakcie jazdy w środku tunelu. Bojąc się, że z tyłu jadący samochód w nas wjedzie, musieliśmy nagle przyspieszyć, ale straciliśmy panowanie nad nim, więc staramy się okiełznać go. <laughs> Myślę, że chyba jeszcze raz.
<laughs> Ale to robi. To robi, no.
Powiem ci, że jak jest noc i tu się jedzie, znaczy oczywiście jak się to...
Straci panowanie nad pojazdem.
Tak jest. <laughs> Jak się traci panowanie nad pojazdem, to wtedy właśnie taki jest efekt. Ale jest... O, teraz się pięknie rozgrzał, performance. Samochód, jak widzicie, jest kompletny. Zaczynając od kół, idąc przez nadwozie, przez światła i maskę, jest kompletną zabawką. Choć mimo, że rzeczywiście od początku tradycyjny, kompletny supercar, bo sylwetka nawiązuje do tradycyjnej linii, gdzie wszystkie, zaczynając od Ferrari, samochody miały długie, pociągłe światła, czubek, nos, który tak naprawdę miał się wbijać klinem przy prędkości powyżej 300 na godzinę w powietrze, sylwetka głęboko przechodząca nad kola, gdzie mamy mocno osadzone wysokiego profilu koła, duże, szerokie skrzydło drzwi, które tak naprawdę centralnie umieszczone daje super dostęp i wygląda rewelacyjnie. Poszerzone wejście do samochodu też jest dość wygodne. Przechodzimy długim, długim, długim nadkolem, wchodzimy w maski, gdzie mamy mid engine, czyli środkowo umieszczony silnik, który tak naprawdę sprawia bardzo dużo komfortu podczas dynamicznej jazdy. No i kończąc na tyle samochodu, który też wygląda dość klasycznie, jeśli chodzi o supercara, więc w tej całej kompozycji, zaczynając od lamp, przez nos, bok, długie drzwi, kończąc na tyle i po czwartym wydechu tak naprawdę wszystko jest kompletne. Więc trzeba pogratulować projektantom z Chevroleta, że dzięki tej modyfikacji ta cała C8 w Stingray wygląda teraz rewelacyjnie. Samochód od 2020 roku, kiedy pojawił się na rynku, miał wprowadzone dodatkowe modyfikacje polegające na tym, że Dodali pakiet Z51 Performance i ten pakiet tak naprawdę co spowodował? Jak możemy zobaczyć, to jest wersja 3LT Z50 Performance, czyli jeśli chodzi o standard wyposażenia, jest kompletne, w środku, na zewnątrz pełny pakiet wyposażenia, ale pakiet Z51 wrzucany od 2021 roku dodaje nam, zwiększa z 495 na 506 koni mechanicznych oraz dodatkowo zmienia, przestraja układ wtrysków, co też powoduje, że samochód jest bardziej elastyczny. Dodatkowo wrzucone są elementy karbonu w tym pakiecie, więc tak naprawdę pakiet karbonowy, pakiet wydechów plus dodatkowe sterowanie na wtryski. Efekt tego jest powyżej 500 koni. Co więcej, charakterystyczna, jak to niektórzy nazywają, ość ryby, tak naprawdę ten bok, gdybyście widzieli tutaj Z06 i C8 Stingray, to tak naprawdę między tymi dwoma samochodami pierwsze co chodzi, pierwszą różnicę, którą można zaobserwować, to to, że ta ość ryby w C8 Stingray jest na dole krótka, a w Z06 jest taka wydłużona. I wbrew pozorom, oprócz silnika i wyposażenia i mocy, te samochody z zewnątrz niczym się nie różnią. W środku jest taki sam pakiet kubełkowego wyposażenia, alkantarowa sufitka, więc wyposażenie wewnętrzne oprócz silnika i oprzyrządowania silnika jest identyczne w tych samochodach. Co więcej, szeroki pakiet karbonu, który jest wrzucony tutaj, lusterka karbonowe, jak widzimy, gloss, który jest tutaj wrzucony, on nie jest typowym glossem, bo to jest gloss black, ale z perłą oraz z domieszką karbonu. Chevrolet teraz od 2023 roku wrzuca jeszcze pakiet dodatku farby karbonowej na obręcze kół aluminiowych, kiedy możemy, i wtedy możemy zaobserwować, tak jak tutaj, chyba tutaj nawet jakbyśmy zerkli, idealnie to widać, że skrzydło nie jest czarne, tylko czarne jest z połyskiem perły i z domieszką karbonu, więc w sumie to też robi sporą robotę. Tylny dyfuzor Z51 też nie wspomniałem, jest też troszkę zmieniony. Niby nadaje to walory aerodynamiczne, ale co warto wspomnieć, to to, że podłoga jest taka jak Ferrari w Lamborghini, pełna, aluminiowa, z profilowanymi dyfuzorami kierunkującymi powietrze, żeby nadmiernie nie zwiększać i nie zmniejszać ciśnienia, czyli regulować wraz ze wzrostem prędkości pojazdu, regulować ciśnienie pod pojazdem, żeby przyczepność wciąż była zachowana. Dodatkowo tylny spoiler, który pracuje i reguluje ten docisk. Całość, jak widzicie, w takim wyposażeniu 6,2 litra, 506 koni, 640 Nm, 1640 kg, więc tak naprawdę samochód jest cięższy o 50 kg od poprzedniej w wersji Stingraya, ale dzięki temu, że zastosowano układ silnika środkowy i trochę zmodernizowano układ wtrysków, jest szybszy. Więc przy tej masie mamy 320 km na godzinę przy standardowym fabrycznym wyposażeniu. Oczywiście aftermarket wszystkie części potrafią z tego silnika jeszcze więcej wycisnąć. 1500 koni, 1600 koni, 360 km na godzinę, ale to są typowo amerykańskie modyfikacje. My w tej chwili jesteśmy w Polsce, pracujemy w Europie z tym samochodem, więc będziemy wyciskać to, co się da zrobić u nas na rynku. Moglibyśmy zajrzeć na chwilę do środka. Kokpit typowy jak dla samochodu sportowego. Jak widzicie, wszędzie panujący karbon, carbon fiber, carbon fiber, carbon fiber, wszędzie są dodatki karbonowe, ale nie wiem, czy mieliście okazję ważyć sobie elementy karbonowe, ale one rzeczywiście są nawet lżejsze od elementów plastikowych, więc taka redukcja masy, która powoduje 40-50 kg w całym samochodzie, bardzo dużo zmienia. Kubełkowe, wentylowane fotele, także karbonowe, więc tak naprawdę cały samochód to jest zlepek aluminium, poliwęglanu i karbonu. Przyspieszenie 3,1 do setki w fabrycznych ustawieniach bez modyfikacji, więc tak naprawdę mamy supercar 3-sekundowy z przyspieszeniem takim, jak naprawdę potrafi generować Ferrari, czy powiedzmy biedniejsze Lamborghini. <laughs> Co więcej, kolor to jest Torch Red, czyli taki krwisto płonący czerwony. No, w tym świetle on wygląda idealnie, więc ta czerwień pasuje do niego chyba najlepiej. Jeszcze w wersji czarnej miałem przyjemność siedzieć, ale czarna nie jest aż tak atrakcyjna jak ta czerwona. Szerokie skrzydło drzwi, tak jak o którym wspominałem. Pewnie warto byłoby zrobić modyfikację, żeby otwierały się do góry, ale to może w trybie późniejszym. 21 cali na tył, 20 cali na przód. Możemy z drugiej strony sobie zerknąć. Obręcz oczywiście niestandardowa. W tym wyposażeniu jest Wusena Hybrid Forge wyrzucona, więc tak naprawdę ta obręcz w stosunku do fabrycznej jest, przód jest wyższy o 2 cale, tył tak samo, więc 21, jak widzicie, idealnie wypełnia. Jeszcze mamy trochę przestrzeni, żeby gdzieś ten jeden cal dodatkowo wrzucić na 22 cale, ale myślę, że w takim układzie i tak już wygląda idealnie. Profil różnicowany o 5 mm, więc jak on by stał na równym, to byśmy zobaczyli, tak jak mieliśmy przy okazji przy M3 to zobaczyć, że on nosem skierowany jest lekko do dołu, więc jak dynamika jazdy powoduje, że on się tak idealnie wcina w powietrze, czyli rozcina powietrze. Z takich fajnych innych elementów, gadżetów, których tu jest, to mamy 16 głośników Bose z dużym podwójnym wzmacniaczem, z podwójnym subwooferem.
Front lift jest podnoszony, czyli mamy taką sytuację, że w sytuacji, kiedy najeżdżamy na wyższe przeszkody, czyli jakieś garby, mamy wzniesienia, podnosimy sobie przód, zapisujemy GPS-em lokalizację i co jest ciekawe z tego wszystkiego, to to, że jak będziemy jeździć rutynowo po mieście i te miejsca będziemy ciągle cyklicznie odwiedzać, jak zapamiętamy sobie lokalizację, to on w momencie dojeżdżania do tej lokalizacji będzie automatycznie podnosił nos. Będziemy nie musieli myśleć o tym, że będziemy się martwić, że zawadzimy przodem, ale co warto zobaczyć, nie zawsze to się udawało. I tutaj jak widzimy na samej dokładce, na samym lipie przed nim, gdzieś miałem kilka takich historii, gdzie niefortunnie zawadziłem. Teraz już oczywiście uważam, ale wszystkie najazdy na krawężniki czy na jakieś wzniesienia rzeczywiście trzeba pilnować. I co? Z takich standardowych chyba rzeczy to tyle. Aha, jedna ważna, istotna sprawa jeszcze. Dużo jest opowieści w internecie, YouTube amerykański szczególnie, o tym trąbi, że Magnetic Ride nie daje sobie w układzie zawieszenia z tym, co się tutaj dzieje. Powiem tak, jeżdżąc tym samochodem już w zasadzie kilka miesięcy, uważam, że to jest jedna z większych legend i mitów internetowych, ponieważ w obecnej sytuacji Magnetic Ride tutaj zastosowany to jest Magnetic Ride stosowany w Audi R8. Audi R8 znamy i wiemy, jak doskonale sobie radzi i jeździ. I tu jest podobnie. Na takiej kostce, jaką mamy tutaj, on automatycznie sobie zestraja. Oczywiście nie można tego porównywać do zawieszenia z Porsche. Ogólnie Porsche, jak wiemy, jest troszeczkę specyficzne, inną ma charakterystykę jazdy, ale w kategorii supercara to, co zostało tutaj w Corvette zastosowane, jest wystarczające i krzywdzącym mocno jest mówienie, że Magnetic Ride tutaj zastosowany to jest tylko po to, żeby w konfiguratorze dobrze wyglądał, co jest absolutnie nieprawdą. Będziecie mieli okazję się przejechać takim samochodem, przetestujcie sobie na różnych nierównościach, dynamika, szybka jazda na niemieckiej autostradzie, 300 na godzinę, usztywnia się, dopasowuje się fajnie do prędkości, więc przeczę temu mitowi, samochód jest świetny. Słuchajcie, mogliście dzisiaj odnieść wrażenie, że próbujemy zrobić odcinek o testowaniu samochodu, o sprawdzaniu samochodu, o opowiadaniu o tym, jakie on ma parametry techniczne, fabryczne, o tym, jak wygląda w konfiguratorze. Aczkolwiek nie to jest naszą intencją. Intencją naszą jest to, żeby przedstawić Wam fizycznie rzeczywiście, jak ten samochód teraz wygląda, odebrany w pakiecie Z51 Performance, jakie ma parametry, przyspieszenie, jaki silnik, jak wygląda z zewnątrz, do czego zewnętrzna stylistyka nawiązuje.
W zasadzie po to, żebyśmy później mogli wszystko konkludować i zamknąć klamrą w momencie, kiedy ten samochód przeznaczymy do kolejnego projektu. Podsumowując, co do tego samochodu czerwonego, krwistego, mamy plany, ale jakie dowiecie się wkrótce. Także podążajcie za naszym kanałem, oglądajcie, lajkujcie, subujcie, a wszystkiego dowiecie się wkrótce. Hej!